A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla byków na grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Dobrze. Myślę, że wystarczy. No i zobaczmy, co tutaj, co tutaj się pokaże dla byczków. Energia miesiąca. Mamy siedem denarów. Czyli czekacie tutaj na rozwój jakiejś sprawy, czekacie na te owoce, może się niecierpliwicie. Jeżeli długo już czekacie i nic nie przychodzi, to ja bym proponowała właśnie zastanowić się, czy warto jeszcze czekać, czy trzeba coś zrobić. Jeżeli jest to w miarę świeża sprawa, no to uzbroiłabym się po prostu w cierpliwość. A też oczywiście to może być czas, w którym te owoce zaczną tutaj dojrzewać. Dobrze. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. Mamy osiem buław, czyli jakieś informacje mogą być takie, no, nie jak sobie wyobrażaliście, które do Was przychodzą i to jest jedna wersja i one właśnie mogą być trudne dla Was do zaakceptowania, ale też może być trudność z wysłaniem jakiejś informacji do kogoś. I to z różnych oczywiście powodów to będzie różnie wyglądało, tak? Że macie jakieś tutaj ciśnienie, ale ciężko jest Wam to po prostu wypuścić. Może nie wiecie też do końca, w jakiej formie to zrobić, ale jest to ciśnienie i, i po prostu tutaj to się w ten sposób pokazuje. Dobrze. Jaka niespodzianka? Niespodzianka to pięć kielichów, czyli niespodziewanie możecie zatęsknić za czymś, za kimś, za czymś, tak jak mówię, za kimś, co, co utraciliście, tak? I mm, to pokazuje właśnie, że to coś czy ktoś miał dla Was naprawdę dużą wartość. Może to jest z tym związane, że może po prostu jest ten impuls, przychodzi ten moment, kiedy sobie uzmysławiacie, jaka ta osoba była ważna, czy ta sprawa, i bardzo Was właśnie boli na poziomie tutaj serca i chcielibyście na przykład może coś zrobić, naprawić, wysłać tutaj tą wiadomość, I może być Wam po prostu no, ciężko, trudno, tak? Ponieważ róż-, różnie mogą te sytuacje wyglądać. Może też jest jakaś tam Wasza wina w tym wszystkim, w tej stracie i po prostu no, nie wiecie za bardzo, jak, jak to zrobić, tak? Więc no, jest tutaj taka, taka energia się tutaj pokazuje. Może czekacie, żeby ta druga strona tutaj właśnie zadziałała i może po prostu no, nie przychodzą, nie przychodzą te informacje do Was lub przychodzą te informacje, ale nie w takiej formie, jak Wy sobie wyobrażaliście, tak? I widzicie, że tutaj coś tracicie. No to różnie naprawdę może to wyglądać. Co robić w takim wypadku? Sześć kielichów. Jest tutaj taki progres z piątki do szóstki. Ta szóstka to jest też takie właśnie wspominanie tego dobrego, to co było. Więc tutaj no może być ten moment, czas refleksji, żeby wyciągnąć lekcję z tego właśnie, co było dobrego, z tego, co się tutaj wylało, żeby właśnie w przyszłości już nie robić tego typu błędów, ale zobaczmy jeszcze, czego nie robić, tak? Może to nam coś podpowie. Czego nie robić? To jest świat, czyli zamykanie jakiegoś etapu. To może jeszcze nie jest czas, żeby tutaj może tę sprawę do końca zamknąć, tak? Może tutaj jest coś do, do odzyskania jeszcze, do naprawienia. Że to jeszcze nie jest czas, tak? Że, że tej lekcji jeszcze nie odrobiliście. No dobrze, zobaczmy tak to podsumowanie. Podsumowanie, wynik mamy Królową Mieczy, więc takie stanięcie, bym powiedziała, w prawdzie. Może właśnie jakaś rozmowa, już bez żadnych wykrętów, tylko po prostu y, powiedzenie, wytłumaczenie sobie, y, dla, dlaczego doszło właśnie do tej sytuacji, do tej piątki kielichów. A może tutaj trzeba jeszcze coś y, wyjaśnić, może naprawić się coś da, y, ale to już na takim właśnie poziomie bardzo dojrzałym, y, uczciwym y, i to już otwarcie tutaj, tak, bo Królowa Mieczy, ona mówi prawdę, nawet jeżeli tej drugiej stronie miałaby się nie podobać, to jest tutaj właśnie ta prawda. I myślę, że wszystkie relacje, jakie by nie były, jakiego typu by nie były, no to żeby były właśnie oparte na prawdzie, to jest bardzo ważne i, i myślę, że można mimo wszystko więcej zyskać właśnie grając czystymi kartami, tak? Więc tutaj bym powiedziała, że tak to powinno wyglądać. Więc, więc tutaj taką mamy sytuację. Na spodzie mamy też króla buław i sześć mieczy. Więc myślę, że będziecie też mieli energię. Proszę, ta para fajnie też wygląda. A tutaj bardzo fajna może to być para. E, tu może być osoba właśnie, która reprezentuje znaki właśnie powietrzne, a tu takie ogniste bardziej, tak? No, fajna, fajna naprawdę para, umysł, energia. To może y, fajnie jakoś y, y, fajnie się ułożyć i przejść na te, myślę, że spokojniejsze wody też, tak? Y, więc, więc co, trzeba, trzeba próbować, tak jak powiedziałam, stanąć tutaj w, na, na takiej wysokości zadania i starać się to wszystko jakoś może y, naprawić. Y, więc może coś, może coś tutaj się jeszcze uda. I tak jak powiedziałam, no to może być sprawa jakaś miłosna, ale też może być to innego typu relacyjna. Ale myślę, że warto, warto tutaj popracować, warto może coś wyjaśnić sobie, no żeby też, żeby też wyjść z tej piątki mieczy oczywiście, tak, bo to też jakieś obciążenie jest i dla Was.
Właśnie jeżeli się pewnych spraw może nie wyjaśni. Na pewno nie jest to łatwe, bo to pokazuje się właśnie też jako trudność. Ale tak jak powiedziałam, to jeszcze nie jest czas jakby na zamykanie, bo świat to jest zakończenie jakiegoś etapu, a to nie jest jeszcze czas na, na zakończenie, na zamknięcie. Jeszcze tutaj trzeba coś y, najwyraźniej y, wyjaśnić. Y, dobrze. Tak wygląda czytanie dla byków na grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!